No to co? Standardowo. Siemanko ludziska. Tak. Znów mnie nie było, ale to wszystko za sprawą operacji. Tak. Dobrze słyszeliście. Operacji. W sumie to od początku było coś nie tak. Ciągle jakieś szmery i dbanie tylko o to, żeby wszystko dobrze grało. Nie było to oczywiście konieczne, ale w końcu doszedłem do wniosku, że trzeba to zrobić tak, żeby już do niczego nie można było się przyczepić i żeby już nic nie było do wymiany. O co dokładnie chodziło? O serce. Można było wstawić je tylko na prosto, czyli tak jak jest wyfrezowany otwór w korpusie, a nie tak krzywo jak ja chciałem. Ekranowanie było zrobione farbą grafitową, czyli jak już się możecie domyśleć, kolejna rzecz do wymiany. Zaproponowano mi od razu wyklejenie całego wnętrza folią aluminiową. Potencjometry, bo takie fachowo określają, na szczęście mogły zostać. Sprawdziłem na stronie producenta i okazało się, że w moim obecnym układzie przetworniki mogą bez problemu grać z obecnymi potencjometrami. Wymiana wnętrza i wycinanie w maskownicy, ekranowanie dosłownie całości, no i oczywiście regulacja i strojenie. No i chyba to wszystko, co zrobili mojej gitarze. Co? Myślałeś, że to ja miałem operację? Daj spokój, to ona! Teraz brzmi tak jak należy, ma przetwornik Seymoura Duncana J B S H cztery, czyli taki jak ma Billie.
I'm not fucking Justin Bieber, you motherfuckers!
A czemu nie było mnie? Troszeczkę zachorowałem i straciłem głos. Mówiłem tak... Powiedzmy, że nie mówiłem. Dajcie spokój, ja i operacja? Dobre sobie. To koniec? No tak, a co mam jeszcze więcej wam gadać? Tym razem naprawdę widzimy się za tydzień. Wchodźcie na te wszystkie aski, face'y i wszystko, co jest możliwe. Klikajcie w te filmiki, które zaraz tu się jakoś pojawią. Oczywiście nowych użytkowników zapraszam do subskrypcji mojego kanału, tak żebyście byli na bieżąco z moimi kolejnymi produkcjami. Trzymajcie się, cześć!